Kolba w dołku strzeleckim, tak jak się kończy pierś, zaczyna ramię.
Ale możesz sobie zamówić e, cywilnie z poziomu tego?
I zerknąć do środka i powiedzieć mi co widać.
Co?
Możesz tu lufę normalnie zamówić?
No tak.
No, czerwony punkt. Czerwoną kropę. To tą czerwoną kropą
Poziomu prywatnego?
Poziomu prywatnego.
celujemy. Ok? Palec ze spustu. Gotowy? Tak.
Ciekawe.
Ja ładuję broń. Ognia.
30, 32-calowy.
Tak jest.
Ale to oni robią lufę razem z komorą.
Nie. Oni ci robią lufę do komory, dlatego to jest Ruger, Sako, Savage, Weatherby.
No tak, ale jak to?
O, Weatherby Mark 5 to jest dokładnie koła.
A to jak to jest, jak masz kurwa komorę? Przecież to są, lufa jest z komorą jednym, jedną częścią, czy nie?
Nie.
Wkręcana jest?
Lufa z komorą jedną częścią jest tylko w blazerze, a tak to jest wkręcana albo jak jest wmontowana.
No ale na przykład do Garanda masz e, w jednym kawałku. Czy nie?
Ale to zależy jakie jest podryglowanie, nie? Bo niektóre, tak jak w y, AR-kach masz y, rygiel, y, masz y,.
I pusto. Dziękuję.